TzG, Tomasz komentuje szokujące rozstanie Zillmann i Walczak. Granica została przekroczona. Rozstanie Katarzyny Zillmann i Julii Walczak jest obecnie w centrum uwagi społeczności fanów Tańca z Gwiazdami. Spekulacje i komentarze nasiliły się, gdy fani odkryli, że obie przestały obserwować się nawzajem na Instagramie, a wspólne zdjęcia całkowicie zniknęły. Milczenie obu stron wzmocniło przekonanie opinii publicznej, że ich długotrwały związek nie wytrzymał presji tego popularnego programu telewizyjnego. W najnowszym rozwoju wydarzeń Tomasz Wygoda, juror programu, niespodziewanie podzielił się swoją szczerą opinią w gazecie Fakt. Jasno przedstawił swoje obserwacje dotyczące relacji między Katarzyną Zillmann, jej partnerką taneczną Janią Lesar, a jej byłą partnerką życiową Julią Walczak, co wywołało nową falę dyskusji. Według Tomasza Wygody taniec, zwłaszcza taniec w parach, to nie tylko technika czy występ, ale także szczególna forma komunikacji cielesnej, w której artysta musi dotykać, opierać się, synchronizować oddech i bicie serca ze swoim partnerem. To sprawia, że dwie obce sobie osoby są zmuszone zbliżyć się do siebie w sposób, na który codzienne życie rzadko pozwala. Wyjaśnił, że właśnie ta natura sprawia, że utrzymanie granic jest niezwykle trudne. Dla mnie to jest trudne do obserwowania, jak oni się teraz dotykają, przytulają, trzymają za ręce, czy nawet tylko wspierają się podczas treningów. Na co dzień normalny człowiek nikogo tak blisko, tak mocno, tak ciepło nie przytuli, wręcz oddając mu swoje ciało, powiedział Wygoda. Zdaniem jurora ta intymność nie wynika z prywatnych uczuć, ale jest niezbędnym językiem tańca. Aby wykonać namiętną rumbę czy ogniste tango, dwie osoby muszą wciągnąć się w emocje, muszą w pełni sobie zaufać, muszą stworzyć więź, która sprawi, że widzowie uwierzą, iż są prawdziwą parą. Właśnie ze względu na ten artystyczny charakter, gesty takie jak obejmowanie talii, bioder, trzymanie twarzy bardzo blisko, pochylanie głowy, uśmiechanie się przy dotykaniu klatką piersiową, a nawet pocałunki sceniczne stają się nieodzowną częścią występu. Ale jednocześnie te ruchy są bardzo łatwe do niewłaściwej interpretacji lub postrzegania jako przekraczające granice intymności w kontekście życia codziennego.
Wygoda nazwał to niejasną strefą emocjonalną, obszarem, w którym sztuka i życie przeplatają się, a granica jest tak cienka, że wystarczy jeden krok w bok, aby wszystko zostało zinterpretowane w zupełnie inny sposób. I ta niejasna strefa według niego to coś, czego tylko osoby, które doświadczyły presji programu, mogą w pełni zrozumieć wagę. Mówiąc bezpośrednio o trójkącie Zillmann, Lesar, Walczak, Wygoda podkreślił, że w takich okolicznościach przekroczenie granicy bliskości przestaje być kwestią do uniknięcia, a staje się niemal regułą programu. Dwie osoby tańczą ze sobą dziesiątki godzin tygodniowo, ciągle się dotykają, dzielą zmęczenie, frustrację, ekscytację, wzajemnie się motywują po każdej pomyłce. To wszystko naturalnie tworzy silną więź, którą osobom z zewnątrz trudno zaakceptować lub właściwie zrozumieć. Wspominając Katarzynę Zillmann, Tomasz Wygoda nie ukrywał współczucia dla tego, z czym sportsmenka musiała się zmierzyć podczas całej swojej podróży w Tańcu z Gwiazdami. Według niego Zillmann weszła do programu nie tylko z siłą fizyczną, ale także z całą energią emocjonalną, co sprawiło, że łatwo wpadła w wir chaosu, intensywności i pokus sceny. Uważam, że Kasia rzeczywiście przeszła wszystko. Zawsze mówię, ten program jest jak kolejka górska. Wchodzisz na nią, a po jednym odcinku możesz spaść, mieć zawroty głowy, stracić równowagę, a potem znowu próbować wstać. Ludzie radzą sobie, próbując odnaleźć kierunek, podzielił się Wygoda. Dla niego to, co sprawiło, że Zillmann była szczególnie podatna na zawrót głowy, to mieszanka silnych emocji, ciągłych zmian hormonalnych i intensywnej presji treningowej. Kiedy trzeba spędzać godziny w bliskim kontakcie, dotykać się, dostosowywać oddech i ciało, aby stać się jednym z partnerem tanecznym, granica między współpracą zawodową a więzią emocjonalną staje się cieńsza niż kiedykolwiek. Zillmann, osoba z natury emocjonalna i skłonna do życia na pełnych obrotach, według Wygody była jeszcze bardziej narażona na ten stan. Była zmuszona do zanurzenia się w każdym ruchu, każdej melodii, każdym spojrzeniu z Janią Lesar, aby stworzyć emocjonalne występy, których oczekiwali widzowie. Ale to właśnie to zanurzenie mogło sprawić, że zapomniała o zachowaniu niezbędnego dystansu dla życia prywatnego.
Wygoda podkreślił, że wszystko to nieuchronnie wywiera ogromną presję na partnera życiowego, który może obserwować to tylko z daleka, nie będąc w stanie interweniować ani dzielić się tym ze swoją ukochaną osobą. W tym przypadku osobą, która musiała znosić tę presję, była Julia Walczak, która widziała Zillmann w telewizji, ramię w ramię, ręka w rękę, a nawet dzielącą chwilę skrajnej bliskości z partnerką taneczną. Według Wygody to uczucie dla Walczak musiało być jak stanie za drzwiami, które powoli się zamykają, a każdy taniec, każde spojrzenie na scenie było jak subtelne, ale bolesne cięcie w emocjonalne bezpieczeństwo osoby pozostającej w tyle. Tomasz Wygoda nie unikał mówienia o powodach, które mogły prowadzić do końca związku Zillmann i Walczak. Ktoś widzi swoją ukochaną osobę intymnie z inną osobą, w tym przypadku całującą się. Potem pojawia się zazdrość, niepewność. Następnie wtrąca się znajomy. Patrz, na pewno jest między nimi coś więcej. I wtedy dochodzi do wybuchu, kłótnie, trzaskanie drzwiami. I tak się to kończy. Według Wygody ruchy taneczne, emocjonalne występy i zgranie na scenie między Zillmann a Janią Lesar mogły sprawić, że Walczak poczuła się wykluczona, co doprowadziło do rozpadu związku. Rozstanie Katarzyny Zillmann i Julii Walczak to nie tylko prywatna historia, ale także odzwierciedlenie złożonej rzeczywistości za kulisami Tańca z Gwiazdami. Miejsca, w którym granica między sztuką a życiem osobistym czasami staje się niebezpiecznie cienka. Szczere wypowiedzi Tomasza Wygody otwierają nowe spojrzenie na emocjonalną presję, z jaką muszą się zmierzyć uczestnicy i ich bliscy. I na to, dlaczego związek, który wydawał się stabilny, może rozpaść się w mgnieniu oka.